Questo è il centro stile Benelli e siamo in Italia, a Pesaro.
Nazywamy się Centro Stile Benelli, a nasza siedziba znajduje się w mieście Pesaro we Włoszech.
Qui lavoriamo sul prodotto, qui prendono forma nuove idee.
Tutaj pracujemy nad projektem i tutaj kształtują się nowe pomysły.
Il nostro marchio ha 110 anni di storia, un patrimonio unico.
Nasza marka to 110 lat historii i wyjątkowego dziedzictwa.
Per noi designer questo rappresenta una grande fonte di ispirazione, una grande responsabilità.
Dla nas, projektantów, jest to wspaniałe źródło inspiracji, ale także wielka odpowiedzialność.
Molte delle moto realizzate sinora sono rimaste vere e proprie icone e ci guidano nel descrivere il nuovo linguaggio estetico, formale che ci porterà nel
Wiele z dotychczas zaprojektowanych motocykli to wciąż prawdziwe ikony, które wyznaczają nam drogę. Zarówno pod względem estetyki, jak i formy, które prowadzą nas w przyszłość.
conoscere la nostra storia ci aiuta a disegnare il nostro domani.
Znajomość naszej historii pomaga nam rysować naszą przyszłość. Nasze projekty zaczynamy od rysunków.
Il nostro lavoro parte dall'individuo, quindi da un disegno.
Zaczyna się zawsze od ołówka i kartki, na której przedstawiane są pierwsze koncepcje.
Si comincia sempre con la matita o un foglio bianco su cui vengono rappresentati i primi concetti.
Tworzymy szkice, które następnie wybieramy i dopracowujemy do wybranego stylu.
Creiamo dei bozzetti che vengono poi selezionati e rifiniti fino ad arrivare alla definizione dello stile.
W tym miejscu przechodzimy do wstępnego modelowania.
A questo punto si passa alla modelazione preliminare.
Pracujemy na strukturach 3D w celu uzyskania modelu do frezowania w skali 1:1.
Si lavora con superfici 3D in modo da avere un modello per la fresatura in scala 1 a 1. La tecnologia ha un ruolo importante, ma successivamente è di nuovo l'approccio artigianale a fare la differenza.
Technologia odgrywa w naszej pracy wciąż ważną rolę, ale to rzemieślnicze zdolności dają końcowy efekt.
Il prodotto viene modellato con il clay, a mano, e l'esperienza da virtuale diventa reale.
Produkt jest ręcznie modelowany w glinie, dzięki temu to, co wizualne, staje się rzeczywiste. Powierzchnie są starannie rzeźbione i wygładzane w poszukiwaniu elegancji i naturalności.
Vengono scolpite le superfici, vengono levigate alla ricerca di eleganza e di naturalezza.
Po raz kolejny to szczegóły i detale robią różnicę.
Ancora una volta è l'individuo a fare la differenza. Il Leoncino 800 nasce su una base tecnica appositamente sviluppata per ospitare il nostro nuovo motore bicilindrico di monte marcia.
Leoncino 800 powstał na zupełnie nowej ramie opracowanej specjalnie dla naszego nowego dwucylindrowego rzędowego silnika. Ten nowy układ wymagał ewolucji koncepcji stylistycznych wprowadzonych już w pierwszym Leoncino zaprezentowanym w 2015 roku.
Questo nuovo layout ha richiesto un'evoluzione dei concetti stilistici già introdotti nel primo Leoncino, presentato nel 2015. Il telaio, interamente d'acciaio, suggeriva fin dall'inizio un aspetto più aggressivo e moderno rispetto alla versione 500.
Stalowa, kratownicowa rama sugerowała od samego początku bardziej agresywny i wyrafinowany wygląd niż w przypadku wersji 500.
Gli stilemi sono stati essenzializzati su proporzioni più muscolose e raffermate, anche se rimane forte l'ispirazione all'architettura classica.
Cechy stylistyczne zostały podkreślone w bardziej muskularnych i zwężających się proporcjach, choć inspiracja klasyczną architekturą pozostała niezmiennie widoczna.
L'obiettivo è far incontrare l'eleganza e la temporalità dell'età classica con la dinamicità e la potenza del mondo moderno.
Naszym celem jest połączenie elegancji i ponadczasowości epoki klasycznej z dynamizmem i siłą współczesnego świata.
Questa è anche l'essenza del codice estetico Benelli per il futuro.
To także istota kodu estetycznego Benelli celującego w przyszłość.
Proporzioni compatte e muscolose e volumi dall'attitudine dinamica che trasmettono potenza.
Kompaktowe i zarazem muskularne proporcje, dynamiczne przejścia dające poczucie siły.
Linee pulite e un'eleganza trasmessa da un'espressione formale semplice ma distinta.
Czyste i eleganckie linie wyrażone w sprawdzonej formie.
Questi sono gli elementi alla base del Leoncino: bellezza e desiderio senza tempo.
To są podstawowe cechy Leoncino, ponadczasowe piękno i pożądanie.